Jak już wiesz, na pewno widziałaś, widziałeś wcześniej, zajmuję się produktami aloesowymi od wielu lat. I chcę dziś w tym filmie pokazać, jakie produkty mam w szafie dla Ciebie, tu w Reykjaviku. Jeżeli jesteś spoza Reykjaviku, też do mnie napisz, powiem Ci, jakie nabyć. Na ten moment mam jeden ostatni szampon, w przyszłym tygodniu będzie ich więcej i będą też odżywki do włosów. Body wash, czyli żel do kąpieli, do tego pasty do zębów bez fluoru z propolisem, propolis, krem z propolisem, doskonały do problematycznej skóry. Miodzik, jeden tutaj mi został, krem nawilżający, taki lekki krem z elastyną i z kolagenem. Do tego mam dezodoranty, nasze słynne, które na prawie rok czasu starczają. Zostało mi mydło w kostce z awokado i oczywiście z aloesem, pięknie pachnące. No, nie mogłoby zabraknąć niesamowitych pomadek, które bardzo polecam właśnie teraz, kiedy takie niefajne dni się zaczynają robić. Spraye First, które zawierają 11 ziół, w tym też propolis pszczeli, pomagają na właśnie problematyczną skórę. Tutaj mam dwa ostatnie produkty, takie jak perfum dla kobiet, perfum dla mężczyzn. Krem R3 Factor, który jest kremem pomagającym właśnie na skórę i ten krem na pewno pomoże wygładzić, rozjaśnić przy plamach właśnie na skórze i to jest doskonała w tej chwili pora, aby go używać, dlatego że nie wolno go używać, kiedy jest słońce, także na nadmiar słońca to my nie możemy tutaj narzekać. Także jeżeli któraś z Was ma ochotę, to mam ostatni. Do tego tutaj mamy olejek do włosów, bardzo fajny, Gentleman's Pride, czyli płyn po goleniu dla, balsam po goleniu dla panów bez alkoholu, świetną robotę robi. Infinite Forever, żel taki nawilżający do mycia twarzy, dojrzałej skóry właśnie, żeby nie czuć, że skóra jest wysuszona, nie zawiera mydła, tylko aloes. Tutaj mamy eksfoliator, czyli peeling, powiem Wam, jest zarąbisty, jest świetny. To jest peeling enzymatyczny. Do tego nawilżające serum, które jest też bardzo dobre, uwielbiam to serum. I tutaj taka właśnie paczka, zestaw trzech biocelulozowych masek na twarz, które w bardzo fajny sposób nawilżają. Słuchajcie, tam jest taka ilość aloesu, że jak sobie taką maskę zrobisz, poczujesz naprawdę różnicę, poczujesz luksus i komfort i zobaczysz, że to działa. Także jeżeli ktoś by jeszcze chciał, tutaj mam koktajl białkowy z witaminami, miąższ z żurawiną i do tego jeszcze czysty miąższ, tutaj 99,7%. Także mówiłam, tutaj jest właśnie ten z żurawiną. Brzoskwiniowy mamy tutaj do wyboru, najlepiej dla dzieci właśnie, żeby nam nie chorowały.
I jeszcze mango. Mam również tutaj opakowanie herbatki ziołowej z aloesem. Tutaj bardzo fajne przyprawy są. Także mamy tutaj skórkę pomarańczową i kardamon, i cynamon, i imbir. Także no, cała masa bardzo fajnych rzeczy jest. No i taki właśnie Alotherm, który jest dość stosunkowo nowym produktem. I są to takie właśnie hydrożelki, które bierzemy sobie tak zapobiegawczo przed tymi wszystkimi różnymi bakteriami. Jedną taką hydrożelkę dziennie sobie właśnie tutaj pod policzek wkładamy. Jest to kurkuma, czysta kurkuma i jako ciekawostkę Wam powiem, że kurkuma nie każda działa. Nie każda działa, tutaj jest wyselekcjonowana przez Forever specjalna kurkuma, która naprawdę działa na nasz układ odpornościowy. Do tego niesamowicie pięknie pachnie miętą, tak jak nasza pasta do zębów. No i oczywiście też jest aloes. Także jeżeli ktoś chce zamawiać te produkty, to proszę do mnie pisać. Ja tutaj to wszystko dla Was mam. Jeżeli czegoś nie mam, to będę mieć. No, a teraz to już po prostu czekam na Wasze komentarze, na Wasze wiadomości w wiadomości prywatnej. No, trzymajcie się, hej!